Tak wygląda okno startowe. Do niego przechodzi się tutaj, wciskając domek. Program na samym początku po zainstalowaniu pyta nas o to, czy w zakładce View zapyta nas o typ Workspace, czyli typ przestrzeni pracy. Może być Simple lub Advanced. Teraz jest włączona wersja Advanced. Można ją uprościć do wersji Simple i jak wiadomo, jak widać tutaj, ewidentnie ilość opcji się zmniejsza. Ale nie przerażajmy się tą dżunglą. Możemy włączyć wersję Advanced i pokażę, w jaki sposób w tej dżungli się poruszać. Tutaj mamy Track View. Po wciśnięciu wyświetlają nam się ślady i mamy do dyspozycji, możemy sobie te ślady wybierać, tutaj klikając, i okazuje się, że mamy naszych 8 śladów MIDI, pod każdy coś już jest podpięte. I jest to albo program perkusyjny, tutaj widać, albo jest to wtyczka, jest to instrument typu wtyczka, albo instrument, który działa podobnie jak program perkusyjny, o tutaj widać, działa on w oparciu o, zapomniałem, o sample naszego instrumentu. To znaczy wciśnięcie klawisza powoduje odegranie sampla, wsamplowanego dźwięku, w tym wypadku jest to pianino. I proszę bardzo, po ustawieniu tego śladu podłączamy kontroler i kontroler powinien zostać od razu wykryty i program powinien wydawać dźwięk. No i jak widać, po naciśnięciu klawiszy można sobie grać jak na normalnym pianinie. Gdyby się tak nie stało, należy przejść do ustawień, czyli z lewej strony Tools, nie, nie Tools, bardzo przepraszam, zazwyczaj dostaje się tam za pomocą skrótu. Skrót klawiaturowy Ctrl i przecinek. Preferences. I należy sprawdzić, czy Audio Device Type powinien być Windows Audio.
I powinno być zdefiniowane urządzenie wyjścia, output i wejścia. I teraz, kiedy mówię, widać, że program korzysta z mojego mikrofonu i w takt mojej mowy przesuwa się tutaj pasek poziomu głośności. Tak więc można, w tym momencie program korzysta z wewnętrznych sterowników, z wewnętrznego interfejsu audio. Można korzystać z zewnętrznego dołączanego pudełka lub właśnie z wbudowanej karty dźwiękowej. Natomiast tak wygląda prawidłowo skonfigurowany tutaj program. Można sprawdzić, wciskając przycisk test. Jeżeli usłyszymy dźwięk, to znaczy, że od tej strony wszystko jest w porządku. Drugim ważnym ustawieniem jest zakładka MIDI Sync. Trzeba sprawdzić, czy na liście jest nasza klawiatura, w tym wypadku MPK Mini 3, i czy są zaznaczone tutaj te pola Master, Control i Track. Powinny one być podświetlone i wciskamy OK. Jeszcze jedna ważna sprawa. Jeżeli chce się nagrywać w programie, to należy, jak to się ładnie nazywa, uzbroić ślad. Tutaj strzałeczką pokazuję, jest takie małe pole i ono powinno być podświetlone na czerwono. W tym momencie ten ślad jest uzbrojony i jeżeli się rozpocznie nagrywanie, to dźwięki zostaną zapisane. W przeciwnym wypadku można sobie najwyżej pograć. Najważniejszą rzeczą jest tutaj ustawienie tempa. Domyślnie w programie można włączyć automatyczną korekcję ustawienia instrumentów, to znaczy automatyczne przyklejanie do siatki podczas gry. Dzięki temu, jeżeli nawet nie gramy w rytmie, to dźwięki zostaną ułożone i będą pasowały do rytmu. No i ważne jest jeszcze ustawienie tempa. Wyrażane jest one w szybkości uderzeń na minutę, to znaczy ilość ćwierćnut na minutę, w tym wypadku jest to 100 BPM. I mając już skonfigurowany wstępnie program, można sobie pograć, ustawiając na przykład program perkusyjny. Naciśnięcie padów na klawiaturze powoduje odegranie sampla. Na przykład tu mamy pod padem pierwszym stopę, pozostałe instrumenty perkusyjne i można dokonać nagrania.